Dobra, słuchajcie, tak na, na krótko, na, na szybciutko. Problem jest właśnie, żeby to było bardzo dobrze widoczne. Najpierw pokażemy jakby moją stopę na tle tego ciemnego tła, potem pokażemy stopę Meshacka. Chodzi o to, żeby dostrzec te różnice nie tylko w szerokości, ale też przede wszystkim w tej grubości. On ma niezwykle grube tutaj. Tak w ogóle jest, jest szczupły, to jest szczupły gość, taki typowy keniol wysuszony. Natomiast stopy, stopy mają po prostu tak mięsiste i buty, takie typowe buty, które my projektujemy, im zwyczajnie nie pasują. Dlatego mówię o tych altrach, bo one świetnie po, powinny pasować właśnie na takie grube stopy. O. Okej. Widać coś?
Okej. Tak, widać.
To w dotyku jest niesamowite, jaki on jest mięsisty. Czekaj. Może tak, teraz będzie lepiej widać. To jest właśnie ta gruba jego stopa. O, ok? I ta stopa, daj z góry. Ta stopa będzie bardzo dobrze pasować do altry. On zresztą coś wczoraj mówił, jak przymierzał te buty, że tak mu się rozczapierzają bardzo fajnie te nogi, te, te stopy, te, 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 te palce u nóg.
Palce.
I to mu bardzo pasowało. No zobaczymy, jak będzie podczas dalszych testów. Okej.
A pokaż od spodu. Podeszwę.
O! <laughs> Te wszystkie systemy plastikowe, te torsion na przykład w Adidasie, które są, te wszystkie wzmocnienia tutaj też gdzieś tam na Achillesie jakieś są, te wszystkie takie wymysły producentów, one się tutaj nie sprawdzają. Zresztą Meshack mówi, że on czuje te wszystkie plastiki pod tą swoją stopą. Grubas jest grubas. To jest grubas, a to jest szczupły. <laughs> Okej, wystarczy.
Okej.